trzydziestego kwietnia premierę miała nowa część kolekcji Legend, a konkretniej Droga Zagłady, czyli pierwsza część trylogii Bane'a. Słuchajcie, tak jak w przypadku Dartha Plagueisa miesiąc temu, jestem zachwycony tym, że wydawnictwo Olesiejuk robi tak wybitną robotę, jeżeli chodzi o wznowienia legend. Za każdym razem to powtarzam, że sam fakt, że osoby, które nie siedziały w legendach, które coś tam słyszały o nich, mają w końcu okazję wejść w ten niesamowity świat, no, wiele dla mnie znaczy i naprawdę tutaj z całego serca dziękuję wydawnictwu, że robi taką bożą robotę. No bo naprawdę to, je, to jest cudowne. Naprawdę jest to mega yy, i myślę, że wielu fanów to doceni. Mam nadzieję, że sprzedaż dobrze idzie tych książek, że faktycznie widać to zainteresowanie, że widać ruch, no bo tak jak mówię, za każdym razem chcemy więcej legend, chcemy kolejnych opowieści ze starego kanonu, także dziękujemy jako fani. Przechodząc natomiast do samej książki, jest to, tak jak powiedziałem, pierwsza część Dartha Bane'a. Jest to trylogia opowiadająca o Lordzie Sithów, Darthie Bane'ie, tytułowym naszym. Jest to twórca zasady dwóch. To jest ta zasada, którą e, możecie zobaczyć w prequelach, tak, że macie Sidiousa, Maula, Dooku, e, no i w końcu Anakina Skywalkera. Także jeżeli chcecie się dowiedzieć, od czego to się zaczęło, jak to się zaczęło, e, to jest zdecydowanie pozycja dla Was. Jeżeli chodzi o całą trylogię, to ja Wam powiem, że yy, jestem daleko od jakiejś takiej hurra optymistycznej e, opinii na jej temat. Bo jak pierwsza część, pierwszą część uwielbiam i uważam ją za absolutne arcydzieło, yy, tak druga część jest ok, jest dobra, yy, ale głównie ze względu na nawiązania do Kotorów. Jeżeli graliście w gry, to naprawdę o wiele więcej wyciągniecie z niej, aniżeli byście wchodzili do tego świata bez żadnej znajomości, o, może w ten sposób. Dlatego natomiast trzecia część, no nie jestem jej fanem. Jest moim zdaniem bardzo, bardzo kiepska. Brakuje w niej jakiegoś, no nie porwała mnie, może w ten sposób, tak? Żeby to ująć w jakiś taki zgrabny sposób, wyobraźcie sobie, jeżeli jesteście fanami F jeden, to wyobraźcie sobie formę Astona Martina z dwudziestego trzeciego roku, a Dynastię Zła, czyli trzecią część trylogii z tego roku. Także może w ten sposób. W każdym razie pierwszą część bardzo, ale to bardzo polecam. No jest świetna. Generalnie jest podzielona na trzy części, podobnie jak zresztą Darth Plagueis.
Pierwsza część opowiada o jego młodości i o jego służbie w wojsku Sithów. Druga część natomiast to jest jego nauka w Akademii na Korribanie, natomiast trzecia to jest w zasadzie już tylko bitwa na Ruusan. To jest właśnie to takie wielkie wydarzenie, które sprawiło, że Darth Bane stał się tym, kim się stał. I możecie się dowiedzieć właśnie, generalnie ta książka jest taką kwintesencją tego, co powinniście wiedzieć o Bane'ie, ponieważ jest ona napisana w świetny sposób, opowiada o wydarzeniach, które go doprowadziły do tego momentu, w którym się znalazł. I na dobrą sprawę sama ta książka stanowi pewną zamkniętą całość, co jest naprawdę dobre, jeżeli mówimy nawet o trylogiach. Bo bardzo często jest tak, że jeżeli mamy trylogię, mamy cykl książek rozwinięty, rozciągnięty na kilka części, no to niektóre pozycje mogą się wydać jakimiś filerami. Na przykład takim przykładem może być Heretyk Mocy dwa, tak? Uważam, że to jest najgorsza część z nowej ery Jedi. Może nie najgorsza, na, najsłabsza, o, bo ta, tam nie ma złych książek. Natomiast ta książka, jeżeli byście nawet przeczytali tylko tę książkę, tylko Drogę Zagłady, to będziecie wiedzieć wszystko, co jest niezbędne, jeżeli chodzi o Dartha Bane'a. Uwierzcie mi, jest ona arcydziełem, jeżeli chodzi o książki ze Star Wars. Nie jest co prawda w mojej topce książek ścisłej, bo wciąż uważam, że są znacznie lepsze książki niż Bane. Natomiast jest ona bardzo, bardzo dobrym początkiem dla osób, które by chciały wejść w świat Star Wars. Także słuchajcie, to jest tyle, jeżeli chodzi o samą, o samo moje zdanie na temat książki i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o y, miękką oprawę, to jest, słuchajcie, po prostu taka sama, taki sam format jak kanoniczne książki, czy na przykład Darth Plagueis. Jeżeli porównamy sobie tutaj z poprzednią częścią kolekcji Legend Plagueisem, no to możecie zobaczyć, że ona jest odrobinkę cieńsza e, niż, e, niż Plagueis, no bo Plagueis miał tam ponad pięćset stron, a Bane ma stron e, trochę ponad czterysta, tak? To jest sto stron mniej. Natomiast uważam, że po prostu Droga Zagłady i tak jest znacznie lepszą książką niż Darth Plagueis. E, więc nie wiem, czy mam się tutaj jakoś bardzo rozczulać na temat samego wydania, no bo to jest w zasadzie takie samo, ta, taki sam format, taka sama konwencja, jak właśnie Darth Plagueis.
To jest kolekcja legend, czyli szata graficzna jest generalnie taka sama, nie licząc cover artu. Oczywiście różni się opis, tak, to, to, nie, to nie podlega żadnym wątpliwościom. Mamy również chronologię legend, więc w każdej książce tej kolekcji pewnie będzie zawarta. Dlatego tak naprawdę wszystko to, co powiedziałem o samym wydaniu Dartha Plagueisa, to to samo można przypisać Drodze Zagłady i prawdopodobnie wszystkim kolejnym pozycjom z kolekcji Legend. Droga Zagłady została również wydana u nas w twardej oprawie. Mamy tutaj kolejny raz piękne pudełeczko. No, będzie ono się prezentować wybitnie na półeczce, uważam. No i oczywiście mamy wydanie w twardej oprawie, które znowu ponownie nie jest to nic odkrywczego. Jest to po prostu oprawiona książka w twardą oprawę. To nie jest żaden inny format. To samo co z Plagueisem. Natomiast to, co jest tutaj też ciekawe, to to, że ma malowane boki stron. Tutaj mamy z góry i z dołu, tak samo jak z Plagueisem, mamy napis Star Wars, natomiast po, po boku mamy jeszcze część, kawałek, kawałek twarzy Dartha Bane'a. Dlatego, wiecie, niektórym to odpowiada bardziej, niektórym mniej. Ja podtrzymuję moje zdanie, że wolałbym, gdyby to były jakieś sitańskie, e, sitańskie literki, coś, coś takiego, wzorki, coś, żeby to wyglądało jakoś ładniej, bo mimo wszystko, no, uważam, że można było to zrobić lepiej, natomiast i tak jest to wykonane naprawdę, naprawdę porządnie. Dlatego, wiecie, wszystko to, co powiedziałem w moim filmie o Plagueisie, to to samo można podpiąć pod wydania Drogi Zagłady. Dlatego nie będę się tutaj raczej już rozczulać nad samymi wydaniami. Chciałbym natomiast się jeszcze tutaj chciałbym porównać wydanie to nowe z wydaniem amberowskim, no bo tutaj jednak mamy znaczącą różnicę i wiem, że wiele osób na przykład woli te nowe okładki. Zgadzam się, że na przykład okładka zasady dwóch, czyli drugiej części, która wychodzi za miesiąc, jest ładniejsza w tych nowych wydaniach. Natomiast jeżeli chodzi o Drogę Zagłady, to jestem zdecydowanym fanem wydania amberowskiego, jeżeli chodzi o szatę graficzną. No bo słuchajcie, nie wiem, je, ja się wychowałem na sześciu filmach i Star Wars Comics, dlatego wiecie, słyszałem o tych książkach, jak byłem mały, y, widziałem te książki, gdy byłem mały, nie czytałem ich, ale były gdzieś tam mniej lub bardziej w mojej świadomości.
Więc ze względów nostalgii to wydaje mi się, że jednak bardziej wolę te amberowskie. Natomiast nie da się ukryć, że te nowe również są przepiękne, tak? Ja jednak będę zawsze preferował te amberowskie. Więc mam w sumie teraz już cztery wydania Drogi Zagłady, co jest fajne w sumie, ciekawe, bo mam dwie te nowe od Olesiejuka i mam dwa amberowskie, jedno zwykłe i kieszonkowe. Także e, <laughs> fajnie. Naprawdę ciekawie mieć kilka różnych wydań książki. I fakt, że mam właśnie kilka tych wydań, że mam amberowskie i to nowe, naprowadziło mnie na pewien, do pewnej ciekawej rzeczy, na, a mianowicie w Essential Legends Collection w Stanach jest taka książka jak Yoda Mroczne Spotkanie. To jest, o, to jest ta książka, mam wydanie amberowskie i ona ma stron dwieście czterdzieści. Tak, zapamiętajcie, dwieście czterdzieści stron, natomiast Darth Bane ma stron trzysta. Ma trzysta stron. Jeżeli się przyjrzycie grzbietom kolekcji Legend, to zauważycie, że jak jeszcze w Plagueisie ten napis Kolekcja Legend jest bardzo fajnie rozmieszczony, to już w Drodze Zagłady wydaje się być odrobinkę, no ma bardzo mało miejsca ten napis Kolekcja Legend. Więc jeżeli wy-, pokuszą się o wydanie Mrocznego Spotkania, który ma jeszcze mniej stron niż Darth Bane, no to się nagle okaże, że tego miejsca może zabraknąć, co poskut-, poskutkuje prawdopodobnie, y, zmniejsze-, zmniejszeniem czcionki, y, tego napisu Kolekcja Legend, co z kolei sprawi, że ta kolekcja, y, no, może nie wyglądać aż tak dobrze na półce. Tak? To jest moje do-, dosyć duże zmartwienie w tym kontekście, y, no bo chciałbym, żeby ta kolekcja jednak, y, zachowała jakiś taki, y, jakiś taki, mm, taką spójność pod względem właśnie, y, tylu rzeczy, ilu mogą. E, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że, e, nastawiali się raczej na tylko cztery książki początkowo, e, czy to jest kwestia tego, że na przykład, e, Jody w ogóle nie dostaniemy. Nie mam pojęcia. W każdym razie to jest to, co mnie dosyć martwi, jeżeli chodzi o takie krótsze książki, które są w, w Stanach w ramach, e, L C. Dlatego jestem ciekaw, jak to rozwiążą, e, ale myślę, że naprawdę dadzą radę, bo Olesiejuk zawsze daje radę. No, są, jeżeli chodzi o jakąś taką spójność w wydawaniu książek, o jakość, no to to nie boję się tego powiedzieć, to jest najlepszy wydawca książek ze Star Wars, jakiego mieliśmy w Polsce. Naprawdę. Y, tak jak kocham opowieści ze starego kanonu, które zostały wydane przez Amber, tak jednak, y, spójność niektórych wydań pozostawia wiele do życzenia, jak na przykład tutaj jest coś takiego jak Mroczne Gniazdo, trylogia Troya Denninga. Yy, wygląda w ten sposób. To jest trylogia. Jeden cykl książek. Każda książka jest wydana w inny sposób, w sensie ma inny grzbiet. Wszystko jest w cały świat. Generalnie to jest chyba najgorzej wydana, yy, wydany cykl książek ze Star Wars, jaki istnieje. Bo w pierwszej części mamy jeszcze pozostałości z nowej ery Jedi, bo to jest logo Nike. A już dalej mamy zupełnie no, brak tego loga. Mamy też w różnym miejscu ten y, napis Amber. Y, w cały świat to wszystko. Dlatego naprawdę doceniajmy to, że Olesiejuk taką ogromną i wybitną robotę robi pod względem nowych wydań. Także słuchajcie, ja wam was ponownie zachęcam do kupowania legend, zachęcam do wspierania wydawnictwa, ponieważ yy, naprawdę możemy dostać super książki, super historie, yy, które tylko no, czekają na to, aż, aż będą wydane w Polsce po raz kolejny i żeby więcej osób mogło kupować te wspaniałe historie. Także ode mnie to wszystko. Trzymajcie się i niech moc będzie oczywiście z wami. Pa, pa.